Cześć! Dziś przedstawię Wam zasady do gry Robin Hood i Szeryf od Zielonej Sowy. Jest to gra dla dwóch osób w wieku 6 i w górę. Celem gry jest zebranie jak największej liczby punktów. Punkty zdobywa się gromadząc złote monety oraz biorąc do niewoli żołnierzy przeciwnej drużyny. Najpierw wybieramy, po czyjej stronie chcemy walczyć. Robin Hooda czy szeryfa z Nottingham. Bierzemy odpowiedni zestaw kart i układamy je kolejno. Karty żołnierzy, te i te to są karty żołnierzy, chłopów lub mieszczan, lasu, czyli karty ucieczki, karty walki i obrony. Każdy również dostaje dwa żetony. Po jednej stronie takiego żetonu znajduje się symbol łapy, po drugiej symbol miecza. Będą one nam potrzebne w walce. Wszystkie monety kładziemy gdzieś na stosie, tak samo jak i karty przeszukania. Z wierzchu swoich stosów żołnierzy dobieramy dwie karty i w zależności od tego, w której drużynie gramy, dodatkowo dobieramy dwie karty ze stosu chłopów lub mieszczan. Nie pokazujemy tych kart przeciwnikowi, a zatem bierzemy dwie fioletowe, dwie niebieskie karty, a także dwie zielone i dwie białe. Gra przebiega w turach i każda tura dzieli się na dwa etapy. Etap rabunku oraz etap walki. Grę rozpoczyna młodszy uczestnik, który będzie w tej turze atakującym. Drugi gracz zostaje obrońcą. A zatem powiedzmy, że szeryf jest atakującym. Atakujący wybiera z ręki kartę żołnierza. W tym wypadku mamy do wyboru dwie karty. Jest to Wielki Ben albo Eddie Zajączek. I kładziemy taką kartę na środku stołu razem z żetonem odpowiadającym albo zwinności, albo sile. A zatem wybierzemy Wielkiego Bena, kładziemy go w ten sposób razem z żetonem siły. Teraz obrońca wybiera kartę. Ma do wyboru albo nadzianego Williego, albo Olafa Chudzinkę. Gwiazdki jest to spryt, monety jest to ilość monet, liczba monet, którą taki chłop przy sobie ma. A zatem weźmiemy tego oto chłopa i położymy go tutaj. Następnie odkrywamy karty i porównujemy spryt. W tym wypadku żołnierz nie ma więcej sprytu, ma tyle samo lub mniej, ma tyle samo sprytu, co nasz chłop. Jeżeli miałby więcej sprytu, atakujący zabrałby ze wspólnego stosu tyle monet, ile jest na karcie chłopa lub mieszczanina i położyłby je obok tutaj karty żołnierza. Natomiast w tym wypadku następuje przeszukanie.
Obrońca tasuje 5 kart przeszukania i wykłada je na stole. Atakujący może odsłonić 3 dowolne karty i dostaje tyle monet, ile znajdzie na tych kartach. W tym wypadku są to dwie monety, zatem kładzie dwie monety koło żołnierza. Maksymalna liczba monet podczas przeszukania to 3. Bierzemy te karty z powrotem, odkładamy na miejsce. Obrońca zabiera swoją kartę chłopa i odkłada na stos kart wykorzystanych. Teraz następuje walka, czyli obrońca będzie chciał odzyskać pieniądze, które zabrał jemu atakujący. Zatem wybiera jednego ze swoich żołnierzy, nie wiedząc, co tutaj jest na tym żetonie. Powiedzmy, że wybierze Harolda Kosiarza, zagrywa go odkrytego tutaj obok wielkiego Bena i odkrywamy ten żeton. W tym momencie wiemy, że walczymy na czerwone symbole. Każdy z graczy ma po 3 takie symbole. I teraz gra polega na zadawaniu sobie ciosów. Obrońca wybiera jedną z dwóch kart celu. Karty celu są dwie, dolna połowa lub górna połowa naszej ofiary. Natomiast atakujący wybiera jedną z kart obrony i one są dokładnie takie same, tylko że z tarczą. A zatem obrońca wybiera kartę, powiedzmy, że będzie to ta karta, i atakujący również wybiera kartę, powiedzmy, że jest to ta karta, i odsłaniają w tym samym momencie. Atakujący atakuje górną połowę, ale obrońca również tej górnej połowy broni, a zatem jest to 0 punktów. I teraz zmieniamy się rolami i ten gracz będzie teraz atakował, a tamten gracz będzie się bronił. Taki atak ma miejsce tyle razy, ile jest mieczy na danej karcie. W tym wypadku obydwoje z graczy mają po 3 ataki. Mogło być tak, że jeden ma jeden atak, a drugi ma 4. Każdy udany atak to punkt, który jest tutaj dokładany do naszej puli. Powiedzmy, że udało nam się zebrać 2 ataki. Gracz, który zdobędzie więcej trafień, wygrywa walkę i zabiera wszystkie monety, które leżą na środku stołu. Zatem powiedzmy, że Harold Kosiarz wygrał tę walkę, zabrał wtedy te dwie monety, a także te dwie monety od Wielkiego Bena. Następnie gracze porównują spryt takich żołnierzy. Jeżeli przegrany żołnierz, w tym wypadku Ben, ma więcej sprytu, może spróbować uciec. Jeżeli miałby mniej sprytu, trafiłby do niewoli przeciwnika. W tym wypadku, co robimy, żeby taki żołnierz uciekł? A to bierzemy dwie karty lasu oraz kartę żołnierza i tasujemy.
I układamy je na środku stołu. Przeciwnik w tym momencie wybiera jedną kartę. Jeżeli jest to las, to Wielki Ben uciekł. Jeżeli jednak wybierze kartę Wielkiego Bena, nadal trafia on do niewoli. Zabieramy wszystkie karty z środka stołu i gramy kolejną rundę. Wszystkie karty użyte w tej rundzie idą na stos kart odrzuconych i gracze dobierają karty do takiej samej liczby kart, jaką mieli na początku rozgrywki. A zatem Robin miałby dwie zielone, dwie białe, a szeryf dwie fioletowe i dwie niebieskie. Gra kończy się, gdy dowolny gracz dobierze na rękę ostatnią kartę żołnierza, chłopa lub mieszczanina, wtedy jest rozgrywana ostatnia tura, lub gdy skończy się całe złoto. Następnie gracze podliczają zebrane monety i pojmanych w niewolę żołnierzy. Każda moneta to jeden punkt, natomiast każdy żołnierz pojmany do niewoli to 2 punkty. Wygrywa osoba, która ma więcej punktów. W wariancie rozszerzonym żołnierze, chłopi lub mieszczanie, którzy nie zostali wzięci do niewoli, każdorazowo wracają na spód odpowiednich stosów kart. Będzie można użyć tych kart ponownie. Gra kończy się w momencie, gdy między graczy trafi całe złoto. Tak wygląda rozgrywka Robin Hood i Szeryf.